Po raz pierwszy dwudniowe święto gminy Sędziejowice odbyło się pod nazwą Motofolk. Była to okazja do zobaczenia dwóch odsłon festynu, oryginalnego połączenia motocykli z folklorem.
My przez wiele lat szukaliśmy takiego czynnika wspólnego, takiej marki, którą moglibyśmy z roku na rok budować jako nasz taki produkt tutaj regionalny, łączący to, co mamy najpiękniejszego. Mieliśmy różne imprezy, nazywały się one piknik motocyklowy, piknik majowy, Dni Sędziejowic. Brakowało takiej jednolitej nazwy, która pomogłaby z roku na rok do niej nawiązywać. Stąd połączenie moto i folk. I mamy nadzieję, że ten właśnie taki różnorodny program trafi nie tylko do mieszkańców naszej gminy, ale i do mieszkańców gmin ościennych. Bardzo postawiliśmy na integrację przy organizacji tej imprezy. Oprócz tego, że zaangażowaliśmy wszystkie środowiska, które tu mamy, od strażaków po pracowników urzędów, po motocyklistów, po sportowców. Staramy się, żeby to było takie prawdziwe, wielkie święto gminy Sędziejowice, które będzie integrować naszych mieszkańców. Mam nadzieję i takie jest moje marzenie, że ta pierwsza edycja Motofolk i wszystkie następne będą taką wizytówką, takim towarem eksportowym.
Główną atrakcją pierwszego dnia był piknik motocyklowy oraz parada motocykli. Na stadionie gminnym w Sędziejowicach licznie zebrali się fani jednośladów. W organizację imprezy włączyła się także grupa motocyklowa Forever Young.
Ta impreza ma swoją już przeszłość od wielu, wielu lat, dlatego że bodajże 18 lat temu, 19, zorganizowaliśmy pierwszą imprezę na terenie gminy właśnie w Grabnie, takie moto w Sobótki. Powtórzyliśmy kilka razy tą imprezę. Powstała grupa z przyjaciół, która no jakby nie było, zaczęli się bawić motocyklami. I w tym momencie zaczęła się przygoda z motocyklami. Poza tym dobra współpraca z Domem Kultury w Sędziejowicach pozwoliła na zorganizowanie pierwszego pikniku motocyklowego. Spróbowaliśmy połączyć motocykle i folklor, tak? Nasz folklor, piękny folklor sieradzki. Doszliśmy do wniosku, że impreza muzyczna, folkowa i do tego motocykle bardzo będzie się zgrywała. Co roku zbieramy pieniążki dla dzieci, dzieci potrzebujących pomocy, dla młodzieży potrzebującej pomocy ze strony motocyklistów, mieszkańców, wszystkich dookoła, na rehabilitację dzieci, na osoby potrzebujące. Mój tato jeździł motocyklem, dziadek jeździł motocyklem, więc ja jak młody człowiek mający naście lat, 11, 12, zacząłem składać jakieś tam stare graty i od tego się zaczęło. Przeszło 30 parę lat na motocyklu. Zmienia się tylko motocykle, a pasja zostaje ta sama.
Czym pan do nas dzisiaj przyjechał?
Hondą VFR 800 FI.
Skąd pomysł, żeby wziąć udział w takiej imprezie?
No tak po prostu. Zauważyłem na Facebooku wydarzenie.
A skąd pasja do motocykli?
Brat jeździł, jakoś mnie zaraził tym.
Po prostu wyszukuję sobie miejsca takie ciekawe, gdzie jeszcze nie byłem, no i wsiadam na motor i jadę.
A skąd pasja do motocykli?
Oj, to już by trzeba było sięgnąć 50 lat co najmniej wstecz, albo i więcej. To jest mój w sumie w życiu czwarty motor. Trochę przejechałem.
Dzisiaj przyjechałem Yamahą Roadstar 1700. No skąd pasja? Od młodzieńczych lat. Odkąd <laughs> prawo jazdy zrobiłem, także zawsze jakiś motocykl. Dużo ludzi się zjeżdża, można poznać fajnych ludzi, motocykle poglądać. Dużo ludzi się zaczyna zjeżdżać i nie, no i bardzo fajnie coś takiego.
15 lat miałem pierwszego Simsona, potem MZ-kę, potem GS-a 500, no i teraz po kilku latach SV-ka. Patrzyłem w internecie, gdzie są najbliższe zloty, ten jest akurat najbliżej, więc przyjechaliśmy.
Czym pan dzisiaj do nas przyjechał?
Z Kawasaki KL 650.
Skąd pasja do motocykli?
To jest chyba u nas rodzinne. Tata mnie wrzucił na Simsona i tak zacząłem swoją przygodę. Jest co robić po prostu weekendy, to jest po pierwsze pasja, drugie, no i po prostu znajomości. To się cały czas wiąże ze sobą.
Na imprezie nie zabrakło elementu sportowego. Chętni mogli wziąć udział w mistrzostwach w armwrestlingu. Około 30 uczestników siłowało się na rękę w kategoriach wagowych do 85 kg, powyżej 85 kg oraz w kategorii Open. Na zwycięzców czekały puchary oraz pamiątkowe medale.
Jest mi bardzo miło tutaj gościć, jestem drugi rok z rzędu. Arm wrestling jest sportem walki, który jest w naszym kraju od 1999 roku. Sprowadził go do nas Igor Mazurenko. Została zorganizowana taka walka Polska kontra Ukraina. Skończyło się tak, że przegraliśmy 5-0. Nasi nie dali rady i tak nam się spodobało to siłowanie na rękę. Zaczęliśmy trenować i Polska już odnosi naprawdę duże sukcesy w siłowaniu na ręce na arenie międzynarodowej. A dzisiaj jesteśmy tutaj u Was w Sędziejowicach. Chcemy wypromować ten sport, żeby jak najwięcej osób trenowało, dowiedziało się o prawdziwym, profesjonalnym siłowaniu na rękę, żeby odejść od tego, że to nie jest impreza typowo barowa, tylko żeby zobaczyć, że to jest prawdziwy sport. Walczymy tylko i wyłącznie na tym profesjonalnym stole na stojąco. Na stole są podłokietniki o 20 cm na 20. Można dowolnie poruszać łokciem po tym podłokietniku, zginać nadgarstki w każdą stronę. Nie ma czegoś takiego jak w barze łycha. Można robić łychę. Łycha to jest technika walki w hak. Nie wolno podnosić łokcia od stołu czy spychać ręki zawodnika przeciwnego z podłokietnika. A tak to wszystkie ruchy są dozwolone, żeby jak najkrótszą drogą do poduszki docisnąć przeciwnika.
Zawodnicy we dwóch ćwiczą ciężko, no i się siłują. No i w sumie sprawia mi to bardzo dużą przyjemność, bo duża siła w rękach jest. Super sport.
Czy masz już jakieś osiągnięcia w tej dyscyplinie?
Tak, drugie miejsce mistrzostw amatorów w tym w Koninie co były w listopadzie, no to drugie miejsce zająłem.
Przybyłym gościom czas umilały występy zespołów oraz koncert Gwiazdy Wieczoru grupy Long and Junior. Dla najmłodszych zorganizowano wiele atrakcji, m.in. Wesołe Miasteczko.
Kiedy byłem małym chłopcem, hej! Wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł: najważniejsze, co się czuje, słuchaj zawsze głosu serca. Hej! Jestem optymistą, ja nie jestem pesymistą, ja nie jestem anarchistą, jestem sobą i to wszystko. Ja nie jestem optymistą, ja nie jestem pesymistą, ja nie jestem anarchistą, jestem sobą.
Drugi dzień także obfitował w wiele wydarzeń. Na scenie wystąpili aktorzy z serialu Rancho z kabaretem Kałamarz.
Naprawdę ciężko było na początku, ale teraz już mam fajną pracę, fajną płacę, fajne mieszkanie, a nawet poznałem fajną dziewczynę tu w Londynie.
O, proszę bardzo.
Taka Izabela jest, wiesz? Ona tam mieszka niedaleko w Polsce, tam się urodziła w Sędziejowicach Izabela.
Aha.
No i my się tu poznali i mieszkamy razem i nawet nam się chłopczyk urodził niedawno, z tym, że ta, wiesz, Iza nie miała pokarmu i musieliśmy taką murzynkę wynająć do karmienia dziecka, dlatego on jest czarny, ten chłopiec. Tak napisał dzielny chłopak do mamy. Co się tak, co? No nie, może nie wiedział czegoś, no. Matka wstała wreszcie od stołu, walnęła setę i odpisała mu tak: ty wracaj lepiej tutaj do Polski, bo tam panują różne wredne choroby weneryczne, jak Brexit na przykład. A jeżeli idzie o twoje prywatne sprawy, to chciałem tylko ci powiedzieć, drogi chłopcze, że kiedy ja cię urodziłam w Polsce ponad 20 lat temu, też nie miałem pokarmu i karmiłam cię krowim mlekiem, ale rogi wyrosły ci dopiero teraz.
Podczas wystawy można było obejrzeć prace wykonane przez podopiecznych Środowiskowego Domu Pomocy w Sędziejowicach. Można było również skosztować smacznych ciast, które przygotowały panie z kół gospodyń wiejskich. Swoje wyroby zaprezentował także zespół szkół rolniczych w Sędziejowicach. Motofolk cieszył się dużym zainteresowaniem, a ludzie licznie przybyli na stadion, by wziąć udział w wydarzeniu. Ze względu na bogaty program każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Organizatorem imprezy był Urząd Gminy Sędziejowice, Grupa Motocyklowa Forever Young, Gminny Ośrodek Kultury w Sędziejowicach, Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Gminy Sędziejowice oraz Sędziejowice na Plus.